W dzisiejszym odcinku chciałabym odpowiedzieć na takie prowokacyjne pytanie: co z tego, że mydło dobrze czyści, skoro brzydko pachnie? Zastanów się właśnie może tak na sam początek, czy kupiłabyś mydło, które świetnie czyści, które naprawdę jest super, na zasadzie, że czujesz, że masz czystą rękę, ale no to mydło po prostu brzydko pachnie. Ma brzydki zapach, nie że jakiś neutralny, taki szare mydło czy coś. No nie mówię o takich neutralnych, tylko po prostu brzydki zapach. Pewnie część osób, może jakichś masochistów, kupiłoby takie mydło i uważałoby, że to mydło jest najświetniejsze na całym świecie. Część pewnie marketerów przekułoby to w jakąś zaletę, powiedziałoby, no tak, to mydło jest najlepsze, bo brzydko pachnie. I tutaj są jakieś dowody naukowe na to, że właśnie jakiś tam doktor powiedział, że brzydko pachnące mydła sprawiają, że skóra jest najlepiej doczyszczona. No ale w takiej praktycznej sytuacji w większości przypadków brzydko pachnące mydło raczej nie zostanie przyjęte <laughs> przez klientelę z jakimś otwartym sercem, otwartymi ramionami. Zwłaszcza z tego powodu, że na rynku jest wystarczająco dużo mydeł, które całkiem dobrze czyszczą. Myślę, że na co dzień nie zastanawiamy się nad tym stopniem doczyszczenia rąk aż tak bardzo i wystarczy nam zwykłe mydełko Fa albo inne. Wpisz w komentarzu, jakie jest twoje ulubione mydło. Chętnie się o tym dowiem. Co więcej, może być też odwrotna sytuacja, że jakieś mydło ma prześwietny zapach, a może nie do końca tak dobrze czyści. Albo chyba najczęstsza sytuacja, ma prześwietny zapach, a czyści całkiem normalnie, tak jak wszystkie inne mydła. Nie mówię o tych antybakteryjnych, o zwykłych mydłach. No właśnie, jak można to zagadnienie przekuć w takie bardziej jakieś biznesowe rozważania? Jak możesz sobie tutaj tę anegdotę wykorzystać? Myślę, że w ten sposób, żeby sobie przypomnieć, że ludzie kupują oczami i pod wpływem emocji, których ty masz im dostarczyć. Czyli najpierw zwracają uwagę na ten zapach tego mydełka, kształt, opakowanie, a dopiero później na te właściwości techniczne. I jeżeli ty wiesz, że twój produkt jest po prostu najwyższej jakości i o 10%, o 5% tak naprawdę jest lepsze niż te, czy dostępne u konkurencji, czy w zwykłych sklepach, no to być może będzie trudno ci wytłumaczyć te 5-10% lepszości, jeżeli na przykład nie zadbasz o pozostałe elementy, dla których ludzie kupują. Prestiż, piękno, ulotność. To są takie rzeczy, które bardzo często pomagają sprzedać jakiś produkt, który jest albo przeciętny, albo wcale nie dużo lepszy od innych, a cenę ma dużo wyższą. Prestiż, czyli to, że coś będzie wyglądało luksusowo, coś będzie znanej marki, od znanej osoby.
Piękno, no to tu chyba nie trzeba nic więcej tłumaczyć, po prostu coś się przepięknie prezentuje. Sam design tej rzeczy jest po prostu wspaniały, ale może też opakowanie. W przypadku produktów tradycyjnych to będzie albo właśnie design, na przykład, nie wiem, bransoletka będzie świetna, ale też to, że jest przepięknie opakowana i tym się też chwalimy, na przykład w social media, że bransoletka ma super piękne pudełko, robimy filmik z unwrappingu, unboxingu i to jest właśnie to, co tu sprzedaje. Być może nawet nie ten design, a już samo to takie doświadczenie wokół jest tutaj nawet ważniejsze. No i wreszcie ulotność, czyli że to jest jakaś limitowana kolekcja, że to jest jakiś drop, że trzeba na to czekać, że na przykład mam terminy dopiero za 2 tygodnie i masz szansę tylko teraz właśnie to na przykład kupić, czy dołączyć do jakiegoś programu. To są te rzeczy takie dodatkowe, o których być może na co dzień nie myślisz, a podkręcenie twojej oferty w chociaż jednej z tych kategorii już by sprawiło, że ona by się po prostu lepiej sprzedawała. Zastanów się, czy właśnie prestiżowo, właśnie bardziej tak na luksus patrząc, możesz podkręcić swoją ofertę, że to będzie bardziej na przykład właśnie takie luksusowe, że może ty swoją osobą, swoim autorytetem jesteś w stanie sprawić, że ktoś będzie to widział za takie lepsze, bo na przykład postarasz się, żeby być lepszym ekspertem w temacie, żeby mieć większą społeczność na przykład osób, które rzeczywiście są wokół twojej marki. Być może w kategorii piękna jesteś w stanie coś zrobić, że na przykład, ok, design masz jaki masz produktu, ale może można go podkręcić tak, żeby był bardziej zgodny z trendami, żeby opakowanie było ładniejsze. Jeżeli masz produkty cyfrowe, opakowaniem będzie na przykład to, jak wygląda Twój e-book, czy też oprawa graficzna Twojego konta na Instagramie, że wszystko jest spójne, czy też na przykład Twojej strony www, która jest po prostu profesjonalna, nie piękna zawsze w takim rozumieniu klasycznym, że tam jakieś różowe elementy i kwiatuszki, ale po prostu profesjonalna, zgodna ze stylem przyjętej dla Twojej niszy. No i wreszcie ulotność. Myślę, że to też coś, co można zastanowić się, jak to wprowadzić, ale to już chyba na osobne rozważanie. Dla rozluźnienia opowiem Ci jeszcze dwie krótkie anegdoty z książki, zresztą Siła nawyku. Było tam właśnie o tym, jak myślą klienci i jak kupują klienci. Pierwszy przykład polegał na tym, że w pewnym momencie do pasty do zębów, do której trudno było przekonać konsumentów, no wyobraźcie sobie, że nigdy nie myliście zębów i nagle ktoś każe wam wprowadzić nawyk codziennego mycia tych zębów, a pasta jest okropna i gorzka. Więc no wiadomo, korzyści są świetne, żeby to robić, ale ponieważ nie było to zbyt przyjemne, no to ludziom ciężko się było przekonać do tego, żeby kupować pastę do zębów. No to takie trochę zamierzchłe czasy. I co się stało? Ktoś wpadł na pomysł, żeby do pasty do zębów dodawać miętę. Mięta, uwaga, nie ma właściwości jakichś super antyseptycznych, jak nam się być może wydaje, żeby pomagała czyścić te zęby. Ona jest tam głównie dlatego, że dzięki temu mycie zębów jest przyjemniejsze. Tak, po prostu czujemy się tacy odświeżeni w środku, tam trochę te zapachy się zabijają i umycie taka właśnie pastą miętową będzie przyjemnym doświadczeniem. Więc To tak naprawdę te właściwości czyszczące są w tych gorzkich składników, które są zamaskowane tym, że ostatecznie umycie zębów jest przyjemne dzięki mięcie. No, myślę, że można tutaj coś wyciągnąć dla siebie. A teraz druga sprawa, czyli kwestia tego, jak to opisujesz swoim klientom. Czyli przykładowo, co jeżeli masz jakiś produkt, wiesz, że on działa, że jest świetny, że naprawdę genialny, a nie jesteś w stanie tego właściwie opisać. Podam Ci właśnie tutaj drugą anegdotę z tej samej książki. I tutaj wyobraź sobie producentów sprayu, który neutralizuje wszystkie zapachy. Masz śmierdzący dom, cokolwiek, nie wiem, palisz papierosy, psikniesz, psik, psik, psik. Nic, nie ma, po prostu znika ten zapach. Jakieś tam inne różne dziwne zapachy, psik, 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 koniec, nie ma. Co się okazało? Mimo ogromnych nadziei producentów, spray totalnie się nie sprzedawał. Palacze w takich rozmowach wstępnych wszyscy mówili, tak, świetna sprawa, ten spray, rzeczywiście na pewno będę kupować. Przyszło do czego? Nikt nie kupował tych sprayów. A było to w czasach, kiedy mnóstwo osób paliło i rzeczywiście jak się wchodziło do takiego domu palacza, od razu było to czuć, bo się tym ludzie po prostu w ogóle nie kryli. I wyobraźmy sobie taką sytuację, w której rzeczywiście przychodzą do ciebie goście, okropnie w domu śmierdzi. Przez to być może oni się nie czują komfortowo. Masz ten spray, cik, cik, koniec. Ale mimo takiej wspaniałej historii zupełnie to nie działało. Być może jesteś palaczem, być może się zidentyfikujesz teraz z tymi palaczami po tym, co powiem. Być może wręcz przeciwnie i też jakby ciebie to zadziwia. Ale chodziło konkretnie o to, że zmysły palaczy były totalnie już stępione, jeśli chodzi o ten zapach papierosów i oni tego po prostu nie czuli. Nie czuli, że im śmierdzi, więc nie był potrzebny im spray na co dzień, żeby o tym pamiętali, żeby codziennie rzeczywiście tym sprayem coś tam traktować, bo po prostu nie przychodziło im to na myśl. Prawie że ten produkt został już skasowany, ale na szczęście marketingowcy wpadli na inny sposób opisywania tego produktu. Mianowicie trafili z nim do osób, które wręcz przesadnie dbają o to, żeby było w ich domu przytulnie, miło i fajnie, które uwielbiają to, że na przykład ich dom jest czyściusieńki, którzy cieszą się tym, że wszystko jest poukładane, sprzątane, odkurzane codziennie, jeszcze myta podłoga, polerowane, tak pewnie znasz takie osoby, co właśnie tak nie tylko pedantycznie podchodzą do czystości, ale wręcz je to cieszy. Po prostu to w jakiś sposób podbudowuje ich pewność siebie właśnie w tym aspekcie takiego zadbania o dom. I przekierowanie tego komunikatu właśnie na tę grupę społeczną, przekierowanie jakby celu tych produktów, że oto ten spray, który dodatkowo, jeżeli psikniesz tym sprayem, to już w ogóle twój dom będzie idealny, bo już jakiekolwiek tam zapachy, które tam mogłaś przegapić, w tym momencie zostaną zneutralizowane i będzie już w ogóle idealny zapach w twoim domu.
No wyobraź sobie taką sytuację, może właśnie z taką osobą się utożsamiasz i zastanów się, jak myślisz, czy właśnie taka grupa zaczęła stosować ten spray. Jak najbardziej, bo dla nich psiknięcie tym sprayem było po prostu przyjemną tutaj sytuacją, taką właśnie wisienką na torcie. I znowu, być może ty masz świetny produkt, wiesz, że on super rozwiązuje problemy, ale nie jesteś w stanie dobrze tego opisać lub trafiasz do zupełnie innej grupy docelowej, niż ci się wydaje, że powinna działać. Myślisz, że tradycyjnie twoją grupą są takie a takie osoby, a to się okazuje, że zupełnie inna grupa, trochę z innym komunikatem już tutaj rzeczywiście mogłaby zadziałać. Serio, to są takie czasami momenty, że jak się nad tym zastanowisz, pch, i eureka. Więc pozostawiam się tutaj właśnie z taką myślą, a może jednak coś robię nie tak, może jednak idę w złym kierunku i sprzedaję spray palaczom, a powinnam właśnie tym perfekcyjnym paniom domu. Albo sprzedaję mydło, które tak naprawdę brzydko pachnie, a powinno przede wszystkim ładnie pachnieć, mimo że jego celem jest czyszczenie. Ponieważ jak pewnie zauważyłeś, zauważyłaś, uwielbiam przykłady praktyczne, podam Ci teraz trzy takie przykłady. Pierwsze, biżuteria. Czym właściwie jest biżuteria? Jak myślisz? Czy biżuteria jest pięknym przedmiotem, który sobie leży po prostu na półce? Pewnie dla części osób tak, jakichś tam kolekcjonerów, takich osób, które rzeczywiście kupują biżuterię nałogową i cieszą się, że sobie otworzą szafę, to rzeczywiście tak jest. I one kupią tak czy siak mnóstwo biżuterii. Ich nie do końca bierzemy jako naszą idealną grupę, bo tych super kolekcjonerów nie jest aż tak dużo. Więc pewnie i ty masz takich super klientów, co to wszystko od ciebie kupią, cokolwiek by się nie zrobiło, ale to nie jest taka główna grupa docelowa, bo ich jest po prostu za mało. Główna grupa docelowa to są osoby, które kupują z konkretnego powodu. Jest to również główna grupa docelowa dla osób, które dopiero zaczynają, bo być może jeżeli już działasz w branży 5 lat, masz wyjątkowy styl, no to tych osób, które są super kolekcjonerami, już będziesz mieć wystarczająco, żeby sobie utrzymanie tutaj zapewnić, ale dla osób, które tak nie mają lub dopiero zaczynają, przede wszystkim trzeba trafiać w osoby, które kupują biżuterię z konkretnego powodu. A jakie to będą powody? W przypadku biżuterii będzie to to, że ma po prostu świetnie pasować do ubrania. To nie ma być ładny, dekoracyjny przedmiot do postawienia w szafce czy na przykład na jakimś tam ekspozytorze, ale ma świetnie pasować. Podałam Ci ten konkretny przykład, bo to był mój problem, którego zupełnie nie rozumiałam na samym początku, kiedy kiedyś bardzo amatorsko zajmowałam się wytwarzaniem biżuterii. Biżuteria była niesamowicie ozdobna. Piękna, z takich delikatnych koralików, jeżeli mogę tak powiedzieć o własnej biżuterii. No patrząc z perspektywy czasu, No właśnie, i tu się zatrzymałam, uśmiechnęłam. Dlaczego? Gdybym miała taki styl, to bym je na pewno nosiła. O co chodzi? Chodzi o to, że one były zupełnie niedopasowane, te kolczyki, bransoletki, do tego, co się wówczas nosiło. Bo wtedy królował minimalizm i również w ubraniach, te ubrania, które były modne, po prostu ten typ biżuterii zupełnie nie pasował. Albo były to po prostu kolczyki ogromne. Ja inspirowałam się na przykład znanymi projektantami, którzy projektowali dla takich znanych polityków zagranicznych czy jakichś gwiazd. I były to naprawdę takie kolczyki, które mogłyby na jakąś taką naprawdę wyjątkową okazję zostać użyte. Ale no właśnie, wielki projektant i ten cały prestiż, który za nim stoi, no nie do końca to samo, co ja, początkująca artystka, która osobiście miała problemy z tym, żeby dopasować własne kolczyki czy biżuterię właśnie do tego, co nosi. Więc na przykład, gdybym teraz miała markę biżuteryjną lub klienta z taką właśnie marką, to pierwsza, najważniejsza w tym sprawa, właśnie w zakresie takiego, czy mydło nie tylko dobrze czyści, ale też ładnie pachnie, byłoby, czy ta biżuteria fajnie pasuje do ubrań, które się obecnie nosi. Czyli pokaż, że masz na przykład jakąś, nie wiem, minimalistyczną bluzkę. Na przykład ja mam teraz taką bluzkę, być może właśnie tutaj jakieś większe kolczyki teraz by mi pasowały właśnie do takiej białej, minimalistycznej bluzki. Ale jeżeli na co dzień noszę się dość kolorowo, jakieś paski, jakiś op art, jakieś takie miszmasz i wezmę do tego jeszcze jakieś kolorowe kolczyki, no to po prostu totalnie to będzie nieautentyczne, niezestawione, źle będzie wyglądało. Natomiast bingo, czyli świetne mydło i super czyści, będzie wtedy, jeżeli wiem, że ten rodzaj kolczyków idealnie będzie pasował osobom, które już dzisiaj preferują styl minimalistyczny i potrzebują właśnie takiego efektownego tutaj dodania takiej bomby, jednej takiej rzeczy, która przyciąga uwagę, bo cała reszta już stroju jest stonowana, taka powiedzmy w ten sposób. Lub przeciwnie, jeżeli chcę tworzyć biżuterię, która się nada powiedzmy dla każdego, to będzie to biżuteria subtelna, delikatna, minimalistyczna, może jakieś wkrętki bardziej, jakiś delikatny tutaj naszyjnik, delikatna bransoletka i wtedy będę to w ten sposób pokazywać i tym bardziej będzie to po prostu idealnie dopasowane w trendach i w ogóle. No dobra, czas na zadanie domowe. Zastanów się, jakie nieoczywiste atrybuty są najważniejsze w Twojej konkretnej niszy i koniecznie zapisz tę odpowiedź w komentarzu tego odcinka lub napisz po prostu do mnie na Daria Robbe. Chętnie odpowiem Ci tutaj, czy myślisz w dobrym kierunku. Jaki nieoczywisty atrybut wyróżnia właśnie Twoją niszę, na co zwracają klienci w Twojej konkretnej niszy no jakąś super, super uwagę. W niszy biżuteryjnej będzie to atrybut, czy to dobrze pasuje do konkretnych ubrań.
W niszy szydełkowych zabawek na przykład będzie to atrybut, czy ta rzecz wygląda tak słodko, milusio. Raczej taki design będzie sprawdzony, że będą to dość takie przewidywalne kształty, takie właśnie słodziutkie misie, takie urocze, jakieś kolory konkretne, motywy, które są w jakiś sposób już ukorzenione w naszej świadomości, że to właśnie jest takie milusie, mięciusie, fajne dla dzieci. W przypadku e-booka kulinarnego myślę, że fotografia taka apetyczna będzie tym nieoczywistym atrybutem, chociaż może właśnie oczywistym, nad którym trzeba popracować, którym nasz produkt musi się wyróżniać, jeżeli w ogóle ma mieć szansę na rynku, takie jak po prostu są obecne standardy. No to co? Czekam na te komentarze, czekam na te wiadomości i słyszymy się w kolejnym odcinku podcastu. Do zobaczenia. Cześć!